Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Pan Bartosz, a to kolejny odcineczek z Farminga dwadzieścia dwa. I co na samym wstępie zostawcie łapkę w górę oraz hashtag gruberowanie, przypnę wam serduszko. No i co, nie było mnie niestety dwa dni, ale już wracamy, bo w końcu odzyskałem normalny internet i mogę jakkolwiek te odcinki dodawać, a nie jak mi ostatnio pokazywało, że będzie się dodawało trzy dni, więc no nie polecam. E, no ale co, bez e, zbędnego gadania dzisiaj bierzemy się za gruberowanie, bo mamy już wrzesień, nadchodzi wiadomo jaka jesień. E, pozdrawiam kto kojarzy, a kto nie, no to lipa. W ogóle też dzisiaj mam takie, takie informacje, że wały zostały wysłane na ModHuba. E, przepraszam za telefon. Wały zostały wysłane na ModHuba. Zostały one nawet przetestowane, niestety został znaleziony jeden błąd. No i ten błąd przekreślił wszystko i teraz znowu muszę czekać na testy. No ale mam nadzieję, że jak jest to mod poprawiony, to wezmą mi go na testy troszkę szybciej. Ale to ładnie wygląda. E, wezmą mi go na testy troszkę szybciej i w przeciągu tych dwóch, trzech dni on zostanie przetestowany. No niestety to muszą być dni robocze, a dzisiaj mamy czwartek, jak ja to wysłałem. E, jak wy to oglądacie, to jest piątek. To raczej, raczej celowałbym, że będą te wały gdzieś tak, myślę, w środę, we wtorek, minimum pewnie. No nawet myślę, że więcej. Czekajcie, jakby tu się przeciąć. Chociaż w sumie nie będę się przycinał, bo już tak mam przecięte. Że krzywo to krzywo, ale zawsze przecięte. Dobra. Ogólnie, co jest? Patrzcie, jak to się szybko ubrudziło. Przecież się raz przejechałem i to jest uwalone całe praktycznie. Ciekawie, ciekawie teraz to jest zrobione. Eee, następny mod, który na ModHuba wyślę, to w sumie zobaczycie, ale to nie będzie żaden mod yy, z jakby mojej twórczości, tylko ja go będę konwertował. E, będzie on trochę mniej polski, ale też przy polskich maszynkach, przy polskich ciągniczkach, bo to będzie maszyna, będzie go można użyć. Dzisiaj sobie tam go przekonwertowałem, e, ale muszę blok wyczyścić i w sumie praktycznie tyle. E, I praktycznie w sumie tyle, tak jak mówię. Mogę się troszkę zacinać dzisiaj, dlatego że no miałem e, ciężki dzień, niewyspany jestem, nie chce mi się nic tak szczerze. No i ogólnie taki dzień troszkę dziwny, ale stwierdziłem, że mam ten internet, to nagram dla was ten odcinek, żeby w końcu coś było na kanale, bo chcę, żeby ta aktywność w miarę była. No wiadomo, że dopóki jakaś polska mapa nie wejdzie i nie zacznę robić fajnego jakiegoś kontentu, bo są takie plany, to zobaczycie w przyszłości, to aktywność jakoś mocno nie wzrośnie. W ogóle pytacie się, czemu tu jest część poorana, część teraz gruberuję. No bo ja bym orał to do, do zimy. A no robota jest, no to trzeba, trzeba zrobić. Yy, a też chciałem sobie jakąś fajną akcję zrobić, a mam tylko te jedno pole.
No ale na tej serii jakoś się nie będę skupiał, pewnie jeszcze z dwa trzy odcinki wejdą. Max, myślę, że cztery, pięć. E, I przeniesiemy się już na polską mapkę. Niestety no nie mogłem też mapy drutować, bo jak ktoś oglądał filmik z mapą, no to ja, znaczy to właśnie e, internet mi już słabo działał i, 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 i nie mogłem budynków pobierać, a bez budynków to nie robota. I też się nie chciało siedzieć, jak nie macie, wiecie, YouTube'a ani nic, więc wolałem sobie na telefonie siedzieć, bo nie wiem czemu internet na telefonie mi działał normalnie, a na komputerze to była mordęga gdziekolwiek wejść z tego, z tego komputera. No ale teraz już wrócił ten internet. No jeszcze jakiś taki mega nie jest, ale powinien wrócić. Myślę, że jutro już taki ten mój klasyczny, gdzie mam dwadzieścia pobierania, dwadzieścia pięć nawet do trzydziestu, a mam około dziesięć do dwudziestu wysyłania. Wtedy już będzie koks. Będzie bardzo, bardzo fajnie. Gruberowanie bardzo fajnie idzie tym M T Z-em. Tylko nie wiem, jak to słychać, bo mam dość przyciszone słuchawki. Dobra. Nie będę opuszczał, potem ten zagłówek się zrobi. Znaczy nie będę opuszczał, nie będę cofał. Potem zagłówek się zrobi. Myślę, że to nie jest żaden problem. Ale coś szybko brudzi naprawdę. Ojej, oj. Też co ciekawego jeszcze. Możecie w sumie pisać, e, czy szykują wam się jakieś zagrożenia i w ogóle, czy czekacie na święta, czy raczej jesteście już tak nastawieni na święta, że ich nie chcecie, e, czy macie to w sumie wywalone. Bo ja wam powiem, że święta, święta świętami, ale jedynie na co czekam to na Sylwestra, bo wiecie, jakąś fajną imprezkę się zrobi w ogóle, ale, ale tyle o ile to tak, same święta to spoko, że są, ale już nie jest to samo jak za dzieciaka, jak wiecie, otwierałeś prezent i byłeś ciekawy, czy dostałeś ciągnik, czy koparkę, czy, yy, czy jakiś nie wiadomo co. Pamiętam, jak kiedyś yy, chciałem owijarkę na ten, na prezent, to dostałem belarkę i byłem tym strasznie niesmaczo-, yy, zniesmaczony. No ale... Dobra. Ja już patrzę, to, to coraz większe łuki. Zaraz to tym, zaraz będę na drodze. Dobra. No tutaj jak mówię, te poprzeczniaki to się zrobi na końcu. Też nie wiem, ile tutaj odcinek będzie miał minut. Muszę sobie zostawić tam po przejeździe z obu stron, dlatego żeby sobie miniatureczkę strzelić. O, ale akurat pogruberujemy sobie, a w następnym odcinku sobie zasiejemy, a w następnym odcinku sobie powałujemy i trzy odcinki już będę miał fajnie nagrane.
Dobra, teraz tak. Zaraz już będę chyba sobie od boków jeździł. Już fajnie by było, żebym, tak jak mówiłem, od boków, od boków zostało. Czekajcie, zobaczę sobie, ile mam odcinka. sześć minut dopiero, a to my to chyba zgruberujemy całe na odcinku. Tylko jak mówię, zostawię po tym pasku dwa. I, i będzie, będzie sztosiwo. E, co jeszcze ciekawego? Myślę, że chyba już nic u mnie w życiu ciekawego się nie zdarzyło. Znaczy, coś się zdarzyło, ale nie mogę mówić, bo byłem świadkiem pewnej sytuacji i tam zostałem poproszony o to, żeby tego dalej nie przekazywać, więc tym bardziej nie powiem tego na YouTubie. No ale wam powiem, że cieka- ciekawie było. Że szkół, szkółka, szkółka fajna. Ciekawe akcje się dzieją e, na lekcjach. Dobra. Też e, jutro, znaczy nie w sumie, jak wy to oglądacie, czyli piątek wieczór, to raczej live'a nie będzie. Ale w sobotę wieczór może by coś zrobił, jakiegoś live streama. E, ale to zobaczymy, czy ten internet już na pewno będzie ok, czy, czy dalej będzie tak, jak było przez ostatnie dwa dni. W ogóle będę musiał pod miniaturkę umyć ten yy, gruber, bo aż, aż, aż go kurczę tutaj zderło. Ale strasznie szybko to się i brudzi, i ten. Jak aż, aż nienaturalnie, w sensie fajnie, że łapy by się fajnie szybko wycierały i tak dalej. Ale że go tak całego zgieł, yy, po, pozdzierało, no to aż, aż nierealne. No ale co zrobisz, nic nie zrobisz. W następnym odcinku myślę, że sobie porobimy z otorkiem pewną akcję. Czyli będziemy sobie siać. I potem może byśmy, może byśmy na jednym odcinku dwie akcje zrobili? Też nie jest jakiś tam głupi pomysł. Zawsze, zawsze to fajnie. Dobra. Yy. To jest serio już zaraz od środka będzie gorzej niż jakbym jeździł od zewnątrz. W sensie od boków. Bo coraz dłuższe te przejazdy się robią. Dobra, ile tutaj na liczniku? dwudziesta pierwsza czterdzieści. Akurat nagram. Pójdę się umyć. I, i będzie dobrze. Zobaczę, ile mam odcineczka. osiem minut. Ale ten czas dzisiaj wolno mija. No ale też akcja gruberowania jakaś mega ciekawa nie jest, no nie oszukujmy się. Są, są o wiele lepsze, są o wiele lepsze akcje od takiej. Ale te animacje fajnie wyglądają według mnie. Grałbym, grałbym. <laughs> Dobra.
O, elegancko. Jakby zawsze moje te bruzdy i tak dalej, znaczy te bruzdy, te wiecie, te boki są tak krzywe, jak ja się przycinam. Ja się nie umiem prosto przeciąć w farmingu, nie? Mi to w realu lepiej wychodzi niż w farmingu. Bo ja też, wiecie, gram na kierownicy i tak dalej, to i precyzji takiej nie mam. I właśnie, pojeździmy sobie ze środka. Czemu ja nie jeździłem ze środka? Ale fajnie to ze środka wygląda w tym ciągniku. Chyba nic jeszcze tym ciągnikiem ze środka nie robiłem. Chociaż sobie nie przypominam. Mało, mało na pewno. A tu właśnie pogruberować sobie można. By było. Cofniemy sobie jednak troszkę. Tutaj, bo aż za bardzo. I elegancko, gruberowańsko. Ej, a ma taki fajny klimacik ten, ten ciągnik w środku z farmingu. Tak, taki się wydaje mniejszy niż z zewnątrz. Bo z zewnątrz taka, taki bydlok się delikatnie wydaje, a tak jak już się siedzi w tym środku, to taki w sumie ciągniczek wygląda tak na konie tyle ile ma. Nie wiem ile on dokładnie ma, ale chyba nie, du nie dużo powyżej stówy albo nawet mniej niż sto. Więc, więc nie jest to dużo. Serio, teraz, teraz już chyba zrobię po prostu to jedną stronę i tyle. Zawsze... Oja, oj, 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 oj. Delikatny lag był. Mam nadzieję, że to nie nagranie wywaliło. Nie, bo by było troszkę, troszkę lipa. Dobra, zrobimy sobie tą prawą stronę, a lewą sobie zostawię pod miniaturkę. Albo nie. W sumie to lepiej, żebym tamto sobie zostawił pod miniaturkę. Znaczy tą stronę. Dlatego, że tutaj jest drzew jest mniej i w ogóle to będzie to lepiej wyglądać. Chociaż w sumie jeden ciul. To nie wiem, nie wiem. Czy tą, czy tamto robić? No dobra, zrobię tą. Mam nadzieję, że drzewa mi nie będą cienia rzucać potem tam. I gaz, łogień. Łogień! Łogień w szopie. O, elegancko. Nie wiem ile razy już dzisiaj elegancko powiedziałem. <laughs> Jak komuś się li... A, mogłem to sobie powiedzieć na początku. Ale no, jak komuś się nudzi, to może policzyć. E, a jeszcze teraz. Czemu? A nie, nie przyszedł dźwięk z Messengera, to tyle dobrze. Bo, bo... Czemu jak zaczynam nagrywać, to nagle każdemu się przypomina, że ja istnieję i musi akurat napisać, jak ja nagrywam. Są rzeczy i ważniejsze. A oczywiście dla was widzowie, no nagrywanie jest najważniejsze. E, w sensie dla mnie, żeby dla was nagrać. O, ale tutaj kamieni. O, właśnie przetestuję sobie mechanikę tych y, wałów, czy one te kamienie schowają, czy nie. Bo to by było fajne w sumie. Jakby te wałowanie dawało to, że te kamienie będą znikać.
Ale to się zobaczy w następnym odcinku, jeżeli zrobię, jeżeli zdążę zrobić dwie prace na jednym. A jeżeli nie, no to się to zrobi za jakieś dwa odcinki, te wałowanie. Dobra. Bo oczywiście wały są zaprogramowane na ten nowy sposób, yy, w sensie, że mamy, wiecie, że mamy tą funkcję po prostu z nowego farminga, yy, że one podobno, jak ja czytałem, to usuwają kamienie i coś tam yy, dodają procenty w uprawie stosowane po siewie, coś takiego tam było. Ale jak to dokładnie działa, to nie wiem, ja tylko zobaczyłem, czy działają i, i tyle. E, tam coś przewałowałem, patrzę, działa, to nie, nie zagłębiałem się już w temat, bo nie było mi to potrzebne do szczęścia. Ale lusterka farmingu dalej są ustawione jak są. Nie wiem, co ja w nich mam patrzeć, że co, że Halinka tam przez chwilę dom było widać, że Halinka w domu bez gajtek, bez majtek chodzi. No, no to, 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 to ja wiem i bez lusterka. Dobra, elegancko. Ah, czy coś mogę pozamykać? Chyba nie. No. Nie, nie, nie mogę niestety. A C nie działa, to sobie nie pobawimy. Dobra. Ale mnie zniosło. E, akurat myślę, że przejedziemy sobie ten pasek, co tu zostało. Zrobię poprzeczniaki. Tylko teraz w którą stronę mi wyjdzie? Nie, muszę jechać w to i w tamto. Po prostu mniej wezmę. Dobra. O, i będę sobie tak ojechał, to lepiej przegruberować dwa razy któreś tam miejsce, niż nie przegruberować wcale. Ile? Która godzina? czterdzieści dwa. Dobra. Jeszcze jutro kartkówka z fizyki. O jest. Trzeba się nauczyć. Przydałoby się. Ogólnie ostatnio pechowy, nie pechowy, no. Lipny dzień miałem, bo jednego dnia nie dostałem, ale za jeden dzień, <laughs> za dwie lekcje jednego dnia dostanę cztery jedynki. Jedną już dostałem, a kolejne pewnie dwie albo trzy yy, wejdą. Yy... Czekajcie, gdzie ja przyjechałem, co ja robię? Wejdą, wejdą yy, jutro albo pojutrze, albo jak nauczycielka sprawdzi. Z, Pola z polskiego wjechało mi za wypracowanie, bo mieliśmy praktyki, ja zapomniałem to zrobić, a kazała teraz przynieść na, na to trzeba dość tam dużo czasu. I też mi się trochę nie chciało, nie oszukujmy się. Yy, druga też za polski, za sprawdzian z jakiejś tam lektury, nawet nie wiem jaka. Trzecia za kartę pracy z tej lektury. Czwarta z angielskiego za kartkówkę, więc no nie pozdrawiam. Jednego dnia tyle pał dostać. Ja w tym tygodniu dostanę <laughs> więcej pał yy, niż yy, dostałem przez ostatnie, no kupę czasu.
Czekajcie. Dobra. Zrobimy sobie poprzeczniaka i będziemy kończyć tą zamarachę. A, tak, o sobie przejadę. W sumie mogę przejechać i do końca już. Ciekawe, czy na oranym ma ciężej. Teoretycznie powinien mieć, chyba. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale to farming to tutaj nie wiadomo, jak to działa. Dobra, pojadę sobie na wstecznym, już nie będę zawracał, bo mi to dłużej zajmie niż to cofnięcie. Szczególnie, że, że M T S S szybko cofa. No. O. Jeszcze. I do przodu. No i co? Walnie tych kamieni tutaj wywaliło. Też mam fajny... Albo nieważne. To, to nie będę w sumie tego mówił na wizji, bo nie wiem, kto to ogląda. A pomysły lubią być y, czasami inspirowane. <laughs> Dobra. I co? Ja się z wami... Czy ja nie podniosłem tego? Ja się z wami żegnam do następnego odcinka. Cześć i pa. Elo!